Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie na stronie OptiHouses.com. Szanowni Państwo, odpowiem na kilka pytań, które przeglądając tę stronę na pewno się Państwu nasuną. Ubiegnę te pytania. Szanowni Państwo, dla kogo jest ta oferta i czym ona się charakteryzuje? Na pewno oferta jest to dla osób, które już posiadają działkę budowlaną. Oferta charakteryzuje się dużą trwałością naszych budynków. Charakterystyczna tutaj jest ta przegroda zewnętrzna, czyli ściana konstrukcyjna zewnętrzna, która powstała na bazie Keramikplatte, rozwiązania opatentowanego. Tam jest keramzyt, tam są płyty włóknowo-cementowe, tam jest drewno konstrukcyjne C24. Generalnie bardzo wysoka trwałość przegrody, długoletnia gwarancja i bardzo stabilne parametry termiczne, wyjątkowo stabilne i to można śmiało porównywać z całą konkurencją na rynku. Wypadają te parametry bardzo dobrze. Na bazie tych budynków, zresztą one tak zostały zaprojektowane, uzyskuje się parametry budynków zeroenergetycznych w zasadzie o zużyciu najniższym możliwym. Nie ma technologii na rynku, która by dawała parametry bardziej stabilne, jeszcze bardziej niskoenergetyczne i posiadałaby lepszą termikę. Nie ma takiej technologii. Więc jakby to jest charakterystyczne, ta trwałość i te parametry. Jeżeli chodzi o sposób wyceny, Szanowni Państwo, jest cennik na stronie. Tam jest podany stan od płyty, czyli płytę fundamentową wykonujecie Państwo według projektu, o czym zaraz jeszcze powiem, we własnym zakresie. Natomiast później przyjeżdżają konstrukcyjne ściany zewnętrzne i wiązar i to jest montowane w ramach tej ceny, która jest podana w naszym cenniku na stronie. Czyli fundament wykonujecie Państwo wcześniej, zgodnie z wytycznymi z projektu, który otrzymujecie od nas, lokalną firmą budowlaną. Jeżeli chodzi o zakresy wszystkie poza cennikiem, czyli o fundamencie już powiedziałem, ale nie powiedziałem jeszcze o dachu, nie powiedziałem jeszcze o stolarce, o oknach, nie powiedziałem jeszcze o ociepleniu budynku, nie powiedziałem o instalacjach w środku i nie powiedziałem jeszcze o posadzkach czy o tynkach wewnątrz. Te wszystkie rzeczy wykonujecie Państwo według projektu, ale z lokalną firmą budowlaną. Możecie Państwo zakupić materiały w naszym sklepie. Podaję adres do sklepu www.zbijceny.pl, zbijceny.pl i tam są dostępne materiały na pokrycie dachowe, stolarka, ociepleniowe materiały, tynki, wewnętrzne materiały izolacyjne, płyty i wszystkie instalacje, ale możecie też Państwo oczywiście według własnego uznania zakupić te materiały gdziekolwiek indziej i cały ten zakres wspomniany poza tym stanem surowym otwartym, czyli poza tymi ścianami i poza tym wiązarem, wykonać samodzielnie własną ekipą wykonawczą, jakąś lokalną. Szanowni Państwo, projekt jest autorski każdego z domów. To są domy 40, 45, 50, 55, 60, 65, 80 i 100 metrów kwadratowych. Nasz autorski.
Projekt otrzymujecie Państwo wraz z ceną zakupu tej konstrukcji ścian zewnętrznych i wiązara z montażem. I w tym projekcie wszystkie wytyczne Państwo otrzymujecie. Potrzebujecie lokalnego architekta, który zajmie się sprawami formalnymi i potrzebujecie Państwo kierownika budowy. Tak wygląda oferta OptiHouses. Oczywiście w ramach tej oferty na indywidualne zamówienie możemy projektować każdy rodzaj budynku, ale to wymaga uzgodnień innych. A w ramach już oferty Keramikplatte przedstawianej na stronach keramikplatte.com możemy projektować każdy budynek zeroenergetyczny. Natomiast ta oferta OptiHouses, ona jest skierowana przede wszystkim dla tych z Państwa, którzy potrzebują mały budynek, też zeroenergetyczny, o bardzo stabilnych parametrach, chcą z budową się uporać szybko, chcą, by te elementy konstrukcji tego budynku były trwałe i by po prostu posiadały wysokie parametry termiczne i przede wszystkim z materiałów bardzo pożądanych, bardzo trwałych. Więc tak wygląda w skrócie telegraficznym oferta. Zapraszam Państwa do przeczytania wszystkich pytań, które są specjalnie podane na tej stronie wraz z odpowiedziami. To Państwu da jeszcze lepszy obraz całej tej oferty. No i w zakładce kontakt zapraszam do kontaktu. Serdecznie dziękuję i budująco pozdrawiam.